Zabrzanie, którzy kochają stare zabytki i leży im na sercu ich dobro, odnieśli nie lada sukces. Udało się ufundować tabliczkę, której treść mówi mieszkańcom o historii najstarszej w Zabrzu kapliczki sprzed 400 lat. Kapliczka mieści się przy ulicy Staromiejskiej. Do tej pory była zwana szwedzką. Teraz tablicę zawieszono.
W literaturze Państwo możecie znaleźć dwie daty mówiące, w którym roku ta kapliczka się pojawia. Jedna z nich mówi, że był to rok 1663, co mi się wydaje za dosyć mało prawdopodobne. Inna data to jest rok 1651 i ja uważam, że ta data jest bardziej taka przekonująca mnie, że ta kapliczka z tego okresu pochodzi.
Historia zabytkowej kapliczki wiąże się z wojną trzydziestoletnią, która trwała od 1618 do 1648 roku. Włączyły się w nią niemal wszystkie państwa. Walczyły między sobą armie katolicka i protestancka. Generał Ernest Mansfeld, który dowodził większości Duńczykami i Szwedami, poniósł klęskę pod Gliwicami i wtedy
Dowódca im wydaje rozkaz, słuchajcie, no jesteście wolni, róbcie sobie co chcecie. No i te grupki żołnierzy rozchodzą się po Górnym Śląsku. No i jedna taka z grup musiała trafić tutaj na teren Zabrza, do wsi Zabrze, niebogatej wsi, wtedy to przecież tutaj miasta nie było, główne Zabrze właśnie tu wzdłuż tej ulicy się rozciągało, znajdował się tu nieopodal nas drewniany kościół świętego Andrzeja. No i te wojska natarły na Zabrze, żeby zabrać jedzenie, zabawić się, doszło do jakiejś takiej lokalnej, małej bitwy, w cudzysłowie mówiąc. No i Zabrzanie stanęli w obronie swoich rodzin, to jest zrozumiałe.
wiele osób zginęło w potyczkach we wsi Zabrze. Katolicy zostali pochowani na cmentarzach. Dla Szwedów i Duńczyków zbudowano kapliczkę. Pod nią właśnie spoczywają ich prochy.
W tamtej świadomości ludzi przychodzą jacyś obcy żołnierze, dobrze ubrani, strzelają, napadają, dobrze posługują się bronią, mówią niezrozumiałym, dziwnym językiem, ktoś tam gdzieś się dowiedział, to byli wojska szwedzkie, ale Ernest Mansfeld, on głównie grupował swoich żołnierzy z terenów Danii, więc prawdopodobnie są tu pochowani Duńczycy, więc powinna ta kapliczka się nazywać kapliczką duńską, ale ta nazwa się już przyjęła tyle lat, więc jest określana kapliczką szwedzką.
Od zawsze kapliczka była miejscem, do którego ludzie mieli sentyment. Odnowiono ją 20 lat temu. Zawsze są tam kwiaty, święte obrazki i krzyż. Teraz opiekują się nią zabrzańscy miłośnicy historii, proboszcz parafii świętego Andrzeja ksiądz Arkadiusz Kinel oraz właściciele restauracji pod Kasztanami. To z inicjatywy radnego zabrzańskiej dzielnicy Centrum Północ Adama Haloty powstała tabliczka.
Obiekt ze względu na swoją bardzo bardzo ostrożną, bardzo skromną formę nie rzuca się w oczy i nie mówi praktycznie nic, co się stało. Wobec tego uznałem, że dobrze by było, żeby ten obiekt upamiętnić tablicą pamiątkową.
Zapraszamy Państwa na ulicę Staromiejską w Zabrzu do kapliczki, by zapoznać się z jej historią. Przy okazji nie zapominajmy o innych zabrzańskich zabytkach. Czekamy na Państwa sygnały. Może przechodzicie na co dzień obok takich właśnie zabytków.